S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Korony Kielce.
Daliśmy ciała dzisiaj. Yy, kilka sezonów pracowaliśmy na swoją gdzieś tam renomę w tej lidze i, i dzisiaj ją nadszarpnęliśmy dość wyraźnie, bo można przegrać mecz, yy, nie ujmując nic Zagłębiu Sosnowiec, bo, bo, bo dzisiaj wygrał zespół zdecydowanie lepszy, zespół, który bardziej chciał, który stwarzał sobie więcej sytuacji. My dzisiaj można powiedzieć, że yy, nie przyjechaliśmy na to spotkanie i nic, trzeba uderzyć się w pierś, wyciągnąć wnioski i, i nie ma co tu za dużo yy, co mówić, tylko, tylko musimy się pozbierać w szatni, bo na pewno nie, nie będzie to łatwe, a przed nami bardzo ważny mecz z Wisłą, z Wisłą Kraków przed własną publicznością i trzeba zrobić wszystko, żeby zmazać tę plamę. I tyle.
Bartek, to nie jest trochę tak, że y, sami jesteście sobie trochę winni, bo bujaliście się na tej granicy. Z tą Lechią też to nie wyglądało tak dobrze, ale udało się zrobić remis. Z Pogonią też to nie wyglądało za dobrze, udało się zrobić remis. No dzisiaj już tego szczęścia nie wystarczyło.
No na pewno, no, ostatnie mecze poza meczem z Arką to, to, to nie była ta Korona, do której przyzwyczailiśmy z tamtej rundy i, i no nie ma co się oszukiwać, my o tym wiedzieliśmy i chcieliśmy dzisiaj tu przyjechać i zmienić ten, ten nasz styl gry i wywieźć stąd na pewno trzy punkty. No, Zagłębie z nożem na gardle zdecydowanie nas dzisiaj zdominowało, może nie w całym meczu, ale w większości spotkania, tak mówię, był lepszym zespołem i, i, i zdecydowanie zasłużenie wygrało i, i no musimy, musimy to zaakceptować, yy, przeanalizować i wziąć się, wziąć się w garść, bo, bo w sobotę bardzo ważny, najważniejszy mecz yy, dla kibiców, a taki dla nas, bo, bo robi się straszny, stra, straszny ścisk w tabeli, więc trzeba te punkty yy, gromadzić.
No właśnie, łatwiej już nie będzie, bo to był chyba najłatwiejszy rywal do zdobycia punktów. Teraz będzie, będzie już zdecydowanie trudniej, między innymi ta Wisła, tam gdzieś Lech się jeszcze majaczy, takie drużyny, z którymi bezpośrednio walczycie o tą, o tą górną ósemkę. Łatwiej już nie będzie.
Polska, Polska liga jest taka, że każdy może z każdym wygrać, więc yy, my dzisiaj na pewno nie zlekceważyliśmy Zagłębia Sosnowiec. Troszeczkę nas może zaskoczyło gra Zagłębia, bo dosyć ofensywnie i dużo sytuacji sobie stworzyli. Tak mówię, no musimy wyciągnąć wnioski od siebie i zacząć od, od yy, rachunek sumienia od siebie i każdy musi się yy, uderzyć w pierś i, i wrócić na te, na te właściwe tory, a nie mamy zbyt wiele czasu, bo został tydzień.
Bartek, trochę rozmawialiśmy na konferencji prasowej o tej grze w obronie, w ataku. Ta defensywa była waszym dużym atutem w ostatnich meczach. Co się stało, że dzisiaj nagle dostajecie bagaż czterech bramek w Sosnowcu? To były takie trochę indywidualne błędy.
No tak, no, no tak mówię, no, no, na gorąco ciężko mi analizować, ale no w ostatnich spotkaniach w defensywie ta gra wyglądała fajnie dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj no zbyt wiele, na zbyt wiele pozwaliliśmy zespołowi Zagłębia i no tak też się skończyło, jak się skończyło, każdy widział.
Powiedz jeszcze szybko, rozmawialiście trochę z kibicami po, po meczu, co, co wam mówili?
E, bardzo spokojnie. Eee, mimo tego, że tak wysoka porażka, to była pierwsza porażka od chyba sześciu siedmiu meczy, więc też nie ma, nie ma co robić e, jakiegoś dużego problemu, ale tak mówię, no, no problem jakiś jest, trzeba, trzeba szybko do niego dotrzeć i go wyeliminować.